Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Mamy dzisiaj kolejny przepiękny i gorący dzień. Jak widzicie, wskoczyłam w taką białą bluzkę w kropki i mam na sobie, słuchajcie, nie wiem, czy to zobaczycie, o, widać, taką spódnicę ombre. Jest to spódnica, którą zamówiłam właśnie w ramach zamówienia online z Reserved, które było w czasie pandemii. Chyba kupiłam ją jakoś na wyprzedaży w jesieni i słuchajcie, ta spódnica jest z działu nie damskiego właśnie, tylko z działu dziecięcego. I to jest właśnie najfajniejsze w tym wszystkim, że tu w pasie jest tak naprawdę luźniejsza niż SK, bo ma zupełnie inną gumę. Jest troszeczkę krótsza, ale mimo wszystko ma przyjemny taki też ciut grubszy materiał i bardzo mi się podobała, że właśnie jest taka ombre. Taka ciekawostka, ja tej spódnicy jeszcze nie miałam na sobie, ponieważ zamówiłam ją w sezonie jesiennym, więc dzisiaj będzie jej premiera i mam nadzieję, że będzie mi w niej przyjemnie i przewiewnie, pomimo tego, że jest troszeczkę grubsza. I mam tutaj ze sobą mikrofon, ponieważ na noc włączyłam do ładowania, słuchajcie, ten mój mały mikroport właśnie od tej kamerki. I widzicie, tak wygląda mikroport i ja sobie zawsze do tego podłączam kota, jeżeli wychodzę na zewnątrz, bo w domu mogłabym korzystać z tych moich mikrofonów krawatowych, czy też właśnie w biurze. Natomiast na zewnątrz lepszy jest ten mikrofon, zbiera głos tylko i wyłącznie, kiedy mówimy do niego na wprost, bo jest kierunkowy, a nie zbiera wszystkiego w koło, więc po prostu jest dużo lepszy i też właśnie ten kotek powoduje, że nie ma szumienia. Ja dzisiaj wstałam, słuchajcie, o godzinie 9, wyspałam się i mam dużo lepszą energię. I teraz za chwilkę wychodzę, muszę pojechać do Gdyni, pozałatwiać kilka spraw urzędowych, dlatego teraz właśnie wzięłam mikrofon, już podłączyłam. Będę pakować do plecaczka, bo ostatnio mam coś takiego, że lubię mieć podział. To znaczy w torebce mam inne rzeczy, a w plecaczku inne, bo nie jest to zbyt duża ta torebka, którą kupiłam ostatnio w Ochniku i nie wszystko mi się mieści. Potem, kiedy na przykład mam wyciągnąć telefon, kamerka spada mi na dno torebki, potem się szporczę, żeby ją wyciągnąć, więc jest mi dużo wygodniej to rozbić właśnie na taki mały plecaczek. I przez to wiem dokładnie gdzie co mam i mogę szybciej właśnie cokolwiek wyciągnąć na mieście. I dlatego też teraz będę się pakować. Jadę do Gdyni, ponieważ mam do obskoczenia dwa urzędy i nie wiem, czy w Gdyni, czy w Redzie muszę wejść na małe zakupy do Rossmanna, bo oczywiście jak zawsze pójdę pewnie po weciki, a <laughs> wydam 100 zł. Na pewno znacie ten motyw. Dobrze, że jeżdżę do Gdyni zawsze z zakładką, ponieważ słuchajcie, poszłam na autobus i okazało się, że elegancko sobie zjechałam do tunelu w Redzie Ale później chcę wjechać do góry, a winda ma komunikat prace serwisowe. I zanim poszłam na przejście i przeszłam, okazało się, że mój autobus mi uciekł, więc musiałam na szybko improwizować, bo akurat teraz musi być dość duża dziura w autobusach, więc zauważyłam, że na drugim końcu miasta jest zupełnie inny autobus na dworzec do Rumi i miałam akurat 15 minut i słuchajcie, zdążyłam, więc dobrze, że mam zapas czasowy. Muszę sobie po prostu poprzekładać kolejność, bo chciałam kilka innych spraw załatwić przed właśnie moim umówionym spotkaniem, a teraz bezpośrednio już pojadę na spotkanie i wtedy będę załatwiać sobie już na spokojnie inne sprawy. Ale czasami właśnie takie sytuacje się zdarzają, że słuchajcie, jakaś winda nie działa, jakiś przystanek jest niedostępny. Szkoda tylko, że właśnie tak się zrobiło, że kurczę, akurat musiał mi ten autobus uciec. Zbrakło mi dosłownie 2 minuty, bo wiadomo, musiałam poczekać na światło i na wszystko i zbrakło mi 2 minuty, ale czasami się takie rzeczy zdarzają, więc chciałam Wam zrobić taką małą aktualizację na szybko. Jestem już po pierwszym spotkaniu, dlatego stanęłam przy jednym ze stolików. Niestety na razie nie wolno spożywać nawet w ogródkach ani posiłków, ani napojów. Ja tylko korzystam z infrastruktury na 5 minut i za chwilkę lecę dalej, bo mam kolejne spotkanie. Myślę też, czy by nie zahaczyć o pewien urząd i wtedy bym miała dla Was trochę taką dłuższą pogadankę, ale nie wiem, czy zdążę, bo niestety urzędy są do 15, więc po tym spotkaniu mogę się nie wyrobić. A jeszcze dzisiaj muszę wpaść do biura i mam kilka innych spraw do ogarnięcia, więc muszę się po prostu zorientować, jak to czasowo będzie wyglądać. Pogoda jest po prostu przepiękna, jest gorąco jak w lecie. W sumie mamy prawie 30 stopni, to też nie ma się co dziwić. I cieszę się, że skorzystałam z mojego filtra przeciwsłonecznego i słuchajcie, ręce też mam posmarowane, więc nie musicie się martwić, że mi się spieką. Ale pogoda jest tak przepiękna, że mam ochotę się przejść nad morze, ale nie wiem, czy znajdę chwilę, bo mam dzisiaj sporo rzeczy do załatwienia. Najważniejsze, że pierwsze spotkanie za mną i co prawda nie udało się wszystkiego załatwić i jutro będę czekać na konkretne telefony jeszcze od innych przedstawicieli, ale jeżeli to wypali, to będzie to bardzo fajna współpraca zarówno dla mnie, jak i dla Was. I już nie mogę się doczekać soboty, jak będzie można chodzić bez maseczek po ulicy, bo powiem Wam szczerze, że jest coraz cieplej i strasznie się chodzi. I też strasznie się nagrywa, bo muszę korzystać z dodatkowego mikrofonu. Chociaż i tak, jak jest ruchliwa ulica, to będę musiała, ale tak właśnie w takiej mniej ruchliwej, kiedy nie masz tylu dźwięków, to kamerka śmiało łapie, więc bez maseczki będzie dużo wygodniej. Muszę przyznać, że takiego lata się nie spodziewałam, a dzisiaj, kurczę, miało być już brzydko, miało być 12 stopni i miało być zachmurzenie, a jest pełne słońce i mam wrażenie, że chyba dzisiaj jest jeszcze cieplej niż wczoraj, ale cieszę się, że nie siedzę w domu, tylko właśnie załatwiam sprawy na mieście i ostatnio prowadzimy wiele projektów, tylko wiecie, to są takie projekty, że jeżeli chcę nawiązać jakąś współpracę z jakimś urzędem czy z jakąś osobą i chcę nagrać właśnie w ramach tej współpracy jakiś film, to niestety takie negocjacje trwają Bo bardzo często trzeba taką złożyć ofertę na piśmie, czy w postaci maila, czy dokumentu. Potem trzeba czekać na kontakt, są spotkania. Chwila odpoczynku w klimatyzowanym Starbucksie. Muszę przyznać, że czuję się dziwnie, bo jest tu strasznie pusto. Praktycznie nie ma ludzi. I to jest przerażające, bo zazwyczaj właśnie ten Starbucks koło mojego biura był bardzo popularny. Dostałam tutaj od pracowników zgodę, żeby na chwilkę się do Was odezwać, ponieważ jest tak gorąco na dworze, że byłoby ciężko, nie będę ukrywać. A chciałam z Wami porozmawiać na dość ważny temat i potrzebuję trochę spokoju, żeby Wam wszystko przedstawić. Słuchajcie, byłam przed chwilą w Sanepidzie w Gdyni, ponieważ po pierwsze musiałam złożyć ten wniosek i stwierdziłam, że złożę go osobiście, ale dlatego też, ponieważ ktoś w komentarzach zaczął mi zarzucać, że szerzę nieprawdę. Słuchajcie, po pierwsze, ja nie mam problemu, żeby przyznać się do błędu. Po drugie, jeżeli ja czegoś nie wiem, to jest normalne. Ja nie jestem alfą i omegą. Ja przed moim wyjazdem do Wejherowa, do Sanepidu, naprawdę przeszukałam cały internet. Patrzyłam zdjęcia z Google'a, patrzyłam stronę właśnie dotyczącą Sanepidu w Gdyni i nigdzie nie było informacji, czy budynek jest dostosowany. Na zdjęciach było widać schody, ale nie było widać dostosowania. Żadnego podjazdu, rampy, wejścia specjalnego. Nawet na drzwiach nie było żadnego oznaczenia. Próbowałam się do Sanepidu dodzwonić, ale niestety sami pewnie wiecie, jakie mamy czasy i graniczy to z cudem, ponieważ numer jest cały czas zajęty, bo notorycznie panie dostają telefony związane z pandemią, z otwarciem lokali, z zamknięciem lokali, z zamknięciem sklepów, otwarciem sklepów. Pewnie rozumiecie, o co chodzi. A że wiedziałam, że Sanepid w Wejherowie jest dostosowany, to pojechałam tam. I tutaj właśnie zaczynamy problem, ponieważ nie byłoby tej całej imby, gdyby nie seria komentarzy. I już wam wszystko tłumaczę. Bo żeby ktoś napisał kulturalny komentarz, to nie byłoby problemu. Gdyby w komentarzu były informacje, że słuchaj Magda, od jakiegoś czasu urząd jest dostosowany, ma właśnie rampę, możesz spokojnie podjechać, cieszę się, że pomogłam, to byłoby spoko. Ale na początku już komentarz był bardzo agresywny, zarzucał mi sianie nieprawdy, celowe, umyślne umniejszanie Gdyni. Ja przecież, kurczę, mam firmę w Gdyni i niejednokrotnie wam mówiłam, że zdecydowałam się właśnie na firmę w Gdyni, bo tutaj wszystko jest w jednym miejscu, bo większość rzeczy jest dostosowana i jest mi tu po prostu wygodnie jako osobie niepełnosprawnej. I bardzo jestem zadowolona z poziomu dostosowania miasta. Dlatego uważam, że takie argumenty są trochę wyjęte, nie powiem z której części ciała. Po drugie, słuchajcie, później już ten komentarz niestety musiałam usunąć, bo ta osoba zaczęła mnie wyzywać od idiotek, wariatek i tego typu rzeczy. Ale pojawił się tam argument, że ten pan, słuchajcie, pracuje w urzędzie i że urząd żąda, żebym sprostowała tą informację, bo to jest sianie nieprawdy.
Pokazałam dzisiaj te komentarze pani z urzędu, ponieważ pan podpisywał się imieniem, nazwiskiem. Pani w urzędzie powiedziała dzisiaj, że nikt taki tam nie pracuje, a podszywanie się pod pracownika jest przestępstwem. Więc po pierwsze, nie wierzcie w każdy komentarz, który pojawia się w internecie. A po drugie, uważajcie, ponieważ możecie pisać jako obywatel, możecie pisać jako petent, ale nie można się podszywać pod pracowników, bo jest to po prostu skandaliczne. Dlatego tutaj mam nadzieję, że tą kwestię rozwiałam. Dowiedziałam się przy okazji, że urząd jest dostosowany. Teraz wam wstawię klip, w którym pokazuję, jaka piękna rampa została dodana i nawet sugerowałam pani z urzędu, żeby gdzieś zamieścić tą informację, że urząd jest przyjazny osobom na wózkach, bo myślę, że to jest właśnie bardzo ważne, to bo czasami naprawdę w jakieś miejsca trudno jest się dodzwonić, a jechać w ciemno, żeby zobaczyć, czy dostaniemy się, czy nie do środka, to często dla osoby na wózku jest problem. Dlatego oficjalnie mówię, tak, pomyliłam się, urząd jest dostosowany. Niestety nie miałam możliwości bez podjechania tam sprawdzenia tej informacji, bo sama pani powiedziała w urzędzie, jedna z pani kierowniczek, że tutaj jedną możliwością, żeby się dowiedzieć, tak naprawdę jest napisanie maila i czeka się kilka dni, bo są zawaleni robotą, co jest jak najbardziej zrozumiałe w obecnej sytuacji. Dlatego mam nadzieję, że ta kwestia została wyjaśniona i że wszystko jest zrozumiałe. I mam nadzieję, że jeżeli będziecie chcieli mi coś napisać, to jak najbardziej jestem otwarta na wszelkiego rodzaju poprawianie mnie, czy właśnie rozpowszechnianie informacji o dostępności. Ale proszę, róbcie to w sposób kulturalny, bez wyzywania i bez kłamstw, że pracujecie w jakichś miejscach, urzędach, instytucjach, bądź też innych właśnie tego typu miejscach, bo uważam, że to jest naprawdę słabe. Jest strasznie gorąco, słuchajcie, jest około 30 stopni. Ja weszłam do Starbucksa, bo okropnie chce mi się pić i mam tutaj nowość, ale nie można spożywać w lokalu, więc zaraz sobie wyjdę, jak schowam kamerę i po prostu będę pić na ulicy.
Muszę przyznać, że pracowanie w Gdyni i posiadanie firmy w Gdyni ma swoje ogromne plusy, ponieważ zawsze po końcu pracy można pójść nad wodę. Ja sobie dzisiaj zrobiłam przepiękny, długi spacer, jak widzieliście. Byłam na plaży, byłam właśnie w zatoce, oglądałam sobie jachtę, nawet znalazłam jacht, który był podpisany Reda. Chyba jakieś zawody będą, bo było bardzo dużo takich jachtów do różnych właśnie miast przynależących jakby, tak jakby właśnie planowali jakiś konkurs, więc jeszcze czegoś ciekawego się dowiedziałam. Muszę przyznać, że jest bardzo mało ludzi teraz tutaj nad wodą i to jest aż zaskakujące. Słuchajcie, normalnie w maju przy takiej pogodzie to tu by było ciężko przejść, a teraz jest po prostu jak trochę wymarłe miasto, ale ma to swoje plusy, bo można sobie na spokojnie pospacerować, pooddychać świeżym powietrzem, chociaż przez maskę ciężko. I muszę przyznać, że taki spacer był mi potrzebny i taka pogoda to po prostu motywuje do tego, żeby spędzać czas właśnie w takich okolicznościach. I muszę przyznać, że w zeszłym roku było tyle pracy i cała ta pandemia, że rzadko bywałam nad wodą i muszę to zmienić, ponieważ kurczę, mam takie fajne możliwości. Mogę dojechać prawie wszędzie i muszę Was zabierać częściej w jakieś fajne miejsca. I wiem, że dużo moich widzów jest właśnie z Polski, z południa, ze środka Polski i kochają morze. Dlatego możecie być pewni, że w tym roku pokażę Wam tego morza dużo, żebyście mieli po prostu coś przyjemnego w filmach. Muszę przyznać, że dzisiejszy dzień okazał się ogromnym sukcesem. Wszystko udało mi się załatwić. Teraz jeszcze chwilkę pospaceruję i wracam do domu. W sumie, słuchajcie, zjadłam w domu tylko śniadanie, jedną kromkę i nawet nie jestem głodna. Jak widzicie, dotarłam już do domu i muszę przyznać, że jeszcze w drodze powrotnej weszłam do Rossmanna, ponieważ skończyły mi się wszystkie żele pod prysznic. Ja nie wiem, co ja z nimi robię, czy ja ich piję, czy co. Chyba za dużo się myję, ale zawsze mam problem, że najszybciej kończą mi się żele. Być może dlatego, że właśnie kupuję te najmniejsze pojemności, bo jest mi po prostu wygodnie. Ale muszę przyznać, że myślałam, że do domu nie dotrę, bo słuchajcie, byłam w domu o 19:30, no tak 19:15 chyba, czy 20 jakoś tak. I teraz się odzywam do Was przed 20, bo właśnie zjadłam obiad, kolację i przy okazji pokażę Wam moje zakupy z Rossmanna. To będą tylko żele i akurat pierwszy raz od dawna, jak wyszłam z Rossmanna, byłam zadowolona z wysokości rachunku, Ale za chwilkę Wam wszystkim opowiem. Ale dlaczego byłam tak późno? Słuchajcie, nie dość, że korki, to jeszcze miałam okropną dziurę w autobusach i znowu nie miałam połączenia Rumi z Redą. I kurczę, musiałam iść na pieszo. Pokażę Wam, co kupiłam. Zdecydowałam się na żele i ostatnio lubię te z Isany. Słuchajcie, one są takiej samej jakości jak większość innych. Mnie one nie wysuszają. Ja mam taką skórę, że mnie akurat nic nie wysusza. I wzięłam sobie tutaj arbuzowe, a dokładnie arbuz z limonką. To jest taki właśnie letni zapach. Następnie wzięłam coś, co mnie skusiło po prostu szatą graficzną, czyli słuchajcie, taka panterka i to jest, jak widzicie, róża, a tutaj z tyłu jest w ogóle opis o ekscytującym kwiatowym zapachu, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. I wzięłam drugi raz ten sam żel, który kupowałam ostatnio, ponieważ on mi się sprawdził i bardzo lubię ten zapach, to jest cytryna z limonką. Jest taki świeży, taki super. I ja mam tutaj rachunek, słuchajcie, te wszystkie żele były za 2,99. I miałam wziąć tylko te trzy, jeżeli mam być szczera, ale wzięłam sobie jeszcze jeden właśnie za cenę tutaj, on był za 9,99, ale było 4,50 rabatu, czyli 10 bez grosza, bez 4,5, to jest 5,49 dokładnie kosztował, jeżeli się nie walnęłam. I to jest Fa. I to jest ten Magic Oil, ja go bardzo lubię. Zazwyczaj miałam różowy, ale niebieski też przepięknie pachnie. To jest o zapachu Blue Lotus, więc myślę, że mam teraz zapas na około miesiąc może 3 tygodnie, więc mam nadzieję, że mi starczy. I guziczek się tu kręci, ale jest ciemno w przedpokoju, to nie wiem, czego dojrzycie. Powiem szczerze, że jestem tak, kurczę, zmęczona, to słońce mnie zmęczyło, ale moja była przepyszna ta truskawkowa, naprawdę. I poprosiłam bez cukru i była taka bardzo zdrowa, więc naprawdę fajnie. I mam nadzieję, że jeszcze będę mogła się jej napić w sezonie letnim wiele razy, bo mi zasmakowała. I szczerze, tak trochę mi przywróciła siłę do życia, bo było bardzo ciepło. Dzisiaj było po prostu jak w lecie. Słuchajcie, naprawdę, było tak gorąco i praktycznie nie było żadnego ruchu powietrza. Dopiero nad morzem była taka fajna bryza. Ale cieszę się, że miałam taki super dzień. I słuchajcie, chyba właśnie filtr działa, bo zobaczcie, ani buzi sobie nie spiekłam, a ręce mi się ładnie zabrązowiły. Tam mam trochę czerwoną, ale to dlatego, że w środę? Nie, dzisiaj jest środa. W poniedziałek poparzyło mnie słońce. Tak, ja ostatnio jestem trochę na bokiach z dniami tygodnia. Teraz odpocznę tak około 5 minut, 10 i idę dla Was montować film, bo oczywiście wczorajszego vloga nie mam zmontowane, bo wczoraj nie miałam sił, po prostu padałam na twarz, a dzisiaj, jak wiecie, od razu wychodziłam rano. Jest około godziny 22:30, film się montuje, niestety znowu będzie na ostatnią chwilę, Ale mam nadzieję, że to już ostatni w najbliższym czasie, bo nie będę ukrywać, że wrzucanie filmów w ostatniej chwili, kiedy robi się daily, to jest troszeczkę takie stresujące i granie lekko z ogniem. Nie wiem nawet, jak to określić. I mam nadzieję, że nie mam plamy na bluzce, a to dlatego, że przy montażu piłam sobie herbatkę, tą, co wczoraj Wam pokazywałam, na dzień dobry. Jakoś miałam ochotę na nią. Wczoraj mi tak zasmakowała, że mówię, muszę sobie dzisiaj ją zrobić i wypić. I kurczę, oczywiście się oblałam, bo jestem po prostu mała gapa, ale dobra, nieważne, każdemu się zdarza. Ja naprawdę nigdy się nie brudzę, kiedy jem, kiedy piję i akurat dzisiaj, kiedy mam na sobie biały t-shirt, dajcie znać, czy to jest jakiś fatum białych i jasnych t-shirtów, czy o co chodzi? Bo zawsze, <laughs> kiedy po właśnie jakąś fajną albo nową rzecz, albo jasną, to zawsze się po prostu czymś ubrudzę i to mnie niesamowicie wkurza, ale mam nadzieję, że po prostu nie zostanie plama. Co prawda już tak prawie nie widać, ale mam nadzieję, że nie zostanie plama, bo to są herbatki ziołowe, więc trzymam za to kciuki. Ale myślę, że chyba nagrałam dzisiaj Wam sporo materiałów w Gdyni, więc nie ma co na siłę przedłużać tego vloga. Chciałam jeszcze ten dzisiaj zmontować, no ale kurczę, nie mam kiedy. Ale jutro już mam troszeczkę luźniejszy dzień. Tak, co prawda rano będzie mała gonitwa, ale za to później będzie odpoczynek, więc jak będzie pogoda, może wybierzemy się na jakiś spacer z kamerą. W sumie moglibyśmy pochodzić i pościgać krowy, bo w sumie mieliśmy już dwie próby. Jedną, kiedy chciałam właśnie zabrać koleżankę na ściganie krów, bo ja to oczywiście tak nazywam, a mianowicie w Redzie są, słuchajcie, takie pola, tak to jest wtrącenie, gdzie normalnie jeździ traktor, gdzie zbiera się właśnie zboże i gdzie chodzą krowy. Tak, są takie miejsca w Redzie i to już co prawda są na terenach takich, które są dołączone do Redy po jakimś czasie, bo my mamy kilka dzielnic, które zostały dołączone w przeciągu kilku ostatnich lat. I właśnie są to takie regiony właśnie albo domków prywatnych, takich typu chcę mieć domek na wsi, ale blisko miasta i nagle ta wieś czy ta po prostu dzielnica zostaje przyłączona do miasta, albo właśnie są to pola, gdzie są to najzwyczajniej w świecie uprawy, więc tam często są też krówki. I kiedyś zabrałam koleżankę, żeby jej to pokazać, ale niestety nie było. I później zabrałam Was, ale akurat tego dnia nie udało mi się jednak nagrać vloga, więc no cóż. Okazało się, że krówek też nie było, więc możemy jutro podjąć kolejną próbę. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym Wam pokazywała różne fajne zakątki Redy, bo nie będę ukrywać, że Reda ma kilka fajnych miejsc. Park znacie, ale tak naprawdę akwapark znacie.
Reszty miejsc tak za bardzo nie znacie, więc myślę, że mogłabym Was gdzieś pozabierać i coś Wam pokazywać, bo naprawdę Rada jest, słuchajcie, tak zróżnicowana, że z jednej strony macie blokowiska, wielką aglomerację, wiecie, masę supermarketów, tu Lidl, tam Biedronki, masa, Żabki, Rossmanny, Pepco i tak dalej. Naprawdę, jak na małe miasto, to aglomeracja jest dobra, dużo sklepów, fajne chodniki, fajne ulice i czuć, że to jest miasto, a z drugiej strony pójdziecie 10, 15, 20 minut na spacer i jesteście albo w dzielnicy, która ma same domki jednorodzinne, albo w dzielnicy takiej, która Wam bardziej przypomina jakąś super wiochę, więc myślę, że mogłoby to być ciekawe. Myślę, że w tym miejscu jednak będę już kończyć, bo nie chcę na siłę przedłużać, bo potem mam zbyt dużo materiału do wycinania przy montażu, bo też nie chcę Was zawalać 40 czy 50-minutowymi vlogami codziennie, bo to by nie miało sensu i też za długo by trwał montaż i zapisywanie, więc nie ma sensu. Ale myślę, że dzisiejszy film powinien przypaść Wam do gustu. Pokazałam Wam trochę morza i myślę, że powinno być przyjemnie. Ja też bardzo fajnie spędziłam dzień i czuję lekkie ciepło na rękach, ale bardziej wewnętrzne, bo jak się dotykam, to nie jestem gorąca i mam wrażenie, że już się naprawdę fajnie opalam. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu oraz chciałabym w tym miejscu podziękować moim patronom oraz wspierającym na YouTubie. Jesteście niesamowici. Chciałabym też tutaj zaznaczyć, że jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tego grona, to ma link w opisie filmu do Patronite'a oraz może kliknąć przycisk wesprzyj tu zaraz koło przycisku subskrybuj. Są różne progi, różne nagrody. Mam nadzieję, że to wszystko przypadnie Wam do gustu. Jeżeli nie możecie mnie wesprzeć finansowo, to zróbcie to proszę, klikając kciuk do góry, zostawiając komentarz dla zasięgu i udostępniając ten film, gdzie tylko się da. Pamiętajcie też o subskrypcjach, bo widziałam w statystykach, że prawie 48% osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mnie, a to też jest ogromna pomoc. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!